Dobry wieczór. Witam serdecznie. Piotr Szlachtowicz, Łączenie w Realu, telewizja w Realu dwadzieścia cztery. To jest program specjalnie stworzony dla Was, po to, byście mogli z nami się kontaktować za pomocą telefonu i wyrazić opinię na tematy, które proponujemy właśnie Wam na początku takiej e, audycji, czy też programu jak ten. Widzicie swój, nasz numer telefonu, pod który możecie już dzwonić, a dzisiaj wiecie, o czym rozmawiamy, no bo o czym innym mielibyśmy e, mówić, jak nie o tym, co się stało wczoraj, jeśli chodzi o wybory. Czy Polacy chcą popisu? Porażka Konfederacji, łączenie w realu, telefony na żywo. Tak się dzisiaj nazywa nasze spotkanie i będziemy oczywiście mówili o wyborach. Czekam na Wasze telefony, czekam na Wasze sugestie, czekam na Wasze opinie. Co się stało? Wczoraj było, jeśli chodzi na przykład o Konfederację, sześć procent. Dzisiaj okazało się nad ranem, że nie będzie tych sześciu procent, nie będzie w ogóle nawet pięciu procent, że jest poniżej pięciu procent i Konfederacja nie wchodzi do Europarlamentu. Czy zaskoczeniem jest tak duża wygrana PiSu? Bo też się okazało, że Prawo i Sprawiedliwość no po prostu zwyczajnie prawie z dziesięcioma procentami wygrała nad, ko-, ko-, jak to się mówiło, Koalicją Europejską. I na te, te opinie. Czekam na Wasze telefony, na komentarze na temat wyborów, po prostu, zwyczajnie, jaką, co uważacie o zwycięstwie um, PiSu, czy, czy, czy Polacy chcą popisu tak zwanego, który często Wy tak wyrażacie się o tym, co się dzieje na firmamencie politycznym. Co się stało z Konfederacją? Dlaczego tak, dlaczego tak jest, tak jak jest? Łączenie w realu, telefony na żywo. Czekam na Wasze opinie w tej kwestii. Telefon do studia widzicie na swoich ekranach. To jest właśnie telefon do naszego studia w realu dwadzieścia cztery plus czterdzieści osiem dwadzieścia dwa sto osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć siedem siedem. Czekam na Wasze opinie w tej kwestii. No, dużo się dzieje. Ja powiem, że naprawdę taki dosyć, nie, może nie to, że niespodziewany zwrot akcji, ale no, jeśli chodzi o Konfederację, której, którą chciałem, żeby weszła do Parlamentu który, Europejskiego, żeby pokazała się na swojej tutaj, na firmamencie politycznym i w Polsce, i za granicą, żeby była jakąś siłą, która po prostu no, powoli robi, jest antysystemowa, ale też mówi po prostu tak, jak jest. No, nie udało się. Z drugiej strony jestem zaskoczony tym, co się wydarzyło, jeśli chodzi o PiS. Um, jestem zaskoczony no, dosyć sporą e, przewagą nad resztą stawki. Um, jestem zbulwersowany kwestiami typu dwieście tysięcy na przykład dla pana Cimoszewicza, czy dla sto, nie wiem, siedemdziesiąt tysięcy dla pani Ewy Kopacz, że tyle osób, tylu Polaków pomimo takiej kompromitacji mm, tych polityków potrafiło na nie zagłosować. Czy mamy kolejnego widza na żywo, czy, czy mamy kogoś teraz?
Chyba nie mamy. Nie mamy. W takim razie, w takim razie czekam. A pan Mariusz dzwoni, dobrze. Halo, halo, czy nas słychać?
Tak.
Jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery. Dobry wieczór.
Tak, dobry wieczór. Tutaj Mariusz z Łodzi. Dzwonię właśnie, żeby też przekazać moje spostrzeżenia i po prostu wczorajsze wybory wygrali emeryci, którzy licznie poszli do urn. Ja widziałem sporo ludzi właśnie, bo byłem w kilku miejscach i, i, i spotkałem sporo ludzi w wieku sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat. Także oni w podziękowaniu za trzynastkę w dużej części no, dali tę dużą przewagę PiSowi wprost. Tak. Ja tak uważam, to jest moje takie zdanie. No po prostu rozdawnictwo się przyjmuje. No i wczoraj w wojnie lemingów z Januszami Nosaczami wygrali Nosacze, którzy, którzy a honorem, honorem Janusza Cwaniaka jest po prostu jego żołądek i to jest jego godność.
Mhm.
Ludzie nauczyli się mierzyć godność konsumpcją, bo człowiek, który jest mentalnym niewolnikiem i, i właścicielem czyimś, ktoś, znaczy, przepraszam, własnością czyjąś, ktoś zarządza jego losem, no jedyną godną rzeczą, jaką może zrobić, to się najeść po prostu, nasycić. Także no, no wygrało cwaniactwo i myślę, że nadal będzie wygrywać. I to jest przykre, że osoby starsze nie widzą tego, że za jakąś, za, za tak naprawdę lichwę. Pierwszy raz w historii ludzie sprzedają przyszłość swoich dzieci, tak jak przy rozbiorach, już nie za jakieś złoto, srebrniki, tylko za kredyty. I nie patrzą, kto będzie to spłacał. No niestety dla, ja chcę przekazać to gronu emerytów, którzy w podskokach mimo podeszłego wieku wczoraj maszerowali, że ich wnuki będą po prostu drenowane z pieniędzy, żeby spłacić to, co w ich imieniu, w imieniu tych osób starszych zaciągnięto, a żeby ratować ZUS, ja podejrzewam, że władza sprowadzi ze dwa miliony Hindusów, linie lotnicze LOT uruchamiają loty do Indii bezpośrednio z Warszawy. Przypadek nie sądzę, także jestem przekonany, że młodzi ludzie będą z Polski nadal wypędzani, a mówię to jako człowiek, który w zasadzie od pięciu lat buja się między Londynem a, a Polską. Także, no także na tym chciałbym skończyć, nie zabieram więcej czasu, może inni powiedzą coś od siebie.
Fajnie. Panie Mariuszu, dziękuję jak zwykle za bardzo ciekawą opinię na ten temat. Dziękuję serdecznie za telefon.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam, kłaniam się niziutko.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
No, jakby nie ma co się nawet z niczym nie zgadzać. No to, co powiedział pan Mariusz, jest bardzo ciekawe i bardzo mądre. Mm, bardzo niepokoi mnie fakt tego, że przy pierwszych badaniach wyszło, że młodzi ludzie odpuścili sobie te wybory. Jest to po prostu nie do wytłumaczenia, nie rozumiem tego. Może dlatego to na przykład porażka Konfederacji na tym polega, bo oni w przedziale ludzi między osiemnastym a trzydziestym piątym rokiem życia mieli tak naprawdę najlepsze opcje, najlepsze rezultaty i tak myślę, że to jest jak gdyby to było clue do tego, że jednak nie przekroczyła Konfederacja pięć procent, bo ponoć około osiemdziesiąt procent młodych ludzi nie poszło na wybory. Jeśli rzeczywiście się to potwierdzi, no to powiem szczerze, że to są, to jest naprawdę szok. To jest szok, negatywny szok i, i nie wiem, jak to skomentować, bo, bo, bo tak naprawdę myślałem, że to młodzi ludzie są, interesują się krajem i tym, jak się będzie rozwijał w, w przyszłości i jaki oni będą mieli z tego pożytek w przyszłości. Pan Przemek się do nas zadzwonił. Halo, halo, jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery. Czy mnie słychać? Halo?
Halo, dobry wieczór, tak, witam.
Dobry wieczór panu.
Pozdrawiam serdecznie, serdecznie całą redakcję na wstępie. No i teraz jak zwykle Przemek dzwoni i jak zwykle ostro.
Dzięki. Proszę.
Więc tak, do tych wszystkich wyborców, którzy głosili, głosowali na POPiS, to po, proponuję po prostu zrobić jedną taką rzecz. Położyć flagę Polski na ziemi, zdeptać ją i opluć. Zobaczymy wtedy, czy będą dumni z tego, co zrobili i wtedy niech przemyślą swoje zachowanie co do głosowania. Druga rzecz. Co jak co, trzeba przyznać Kalksteinowi, wiadomo o kogo chodzi, że jest bardzo sprytnym i starym, strategicznie dobrym politykiem, który po prostu kupił sobie wyborców, dokładnie emerytów, tak? Rozdał im po dziewięćset plus, a emeryci, patrząc po frekwencji, poszli bardzo hucznie na wybory, tak?
Mhm.
Zagłosowali właśnie na POPiS, tak? Dlaczego weszła partia Biedronia? No wiadomo, sponsorowana przez niemieckie pieniążki, także wyborcy, no, no nie wiem, chyba też byli podpłaceni, bo jak nie wierzę w jakiś tutaj przekręt wyborczy, typu, że były sfałszowane wybory, to już bardziej wierzę w taką teorię, że po prostu wyborcy byli przekupieni i dlatego były też takie głosy, jakie były. A tutaj co do głosów na Konfederację, to też oglądałem przed chwilą program pana, pana właśnie Piotra z panem Bosakiem, który właśnie bardzo dobrze mówił o tych elitach i o tym, że Niemcy i Sowieci nam właśnie tutaj tak, tak zgotowali taką sytuację, że wojna skończyła się dawno, ale my jeszcze za tą wojnę będziemy płacić, a płacić. I tak to właśnie widzę.
No, w dosyć takich ciężkich barwach to pan widzi.
No, słucha pan, ja zawsze do was dzwonię ostro i ja zawsze...
Chociaż, ale z drugiej strony powiem panu szczerze, że jeśli chodzi o, chodzi o to kupienie, no to się zgodzę, no to jednak zaważyło na pewno ta, to, to, że emeryci dostali pieniądze i na pewno i tak licznie poszli do wyborów, to się zgodzę.
Oczywiście. A tak, panie Piotrze, mi pan powie, pan, czy, czy jesteśmy w stanie tak teraz tutaj na antenie powiedzieć sobie, bo tutaj oczywiście też ta frekwencja między osiemnastym rokiem a trzydziestym piątym rokiem życia Polaków, można to tak powiedzieć mniej więcej, ile to jest głosów, ile to jest wyborców, tak wie, wie pan, orientacyjnie, że wiadomo, że nie podliczymy tego na momencie, nie wiem, z jakąś dokładnością, ale tak mniej więcej, czy jest pan w stanie określić, jaka to jest właśnie...
To inaczej, znaczy ja nie wiem, czy to by dało, ale nie, myślę, że by dało. Nie jestem w tym momencie w stanie powiedzieć, ile to rzeczywiście jest, ale jeśli tam było to osiemdziesiąt procent w, w tych, w tych ramkach wiekowych, tak?
Mhm.
Ja myślę, że to by było te dwieście tysięcy, które były potrzebne do tego, żeby zostać, żeby mieć po prostu pięcioprocentowy czy też sześcioprocentowy wynik.
Tak, tak. No właśnie, ja powiem panu tak, ja byłem dzisiaj tym załamany, ale jednak inaczej jest być załamany w samotności i nie porozmawiać z kimś kompetentnym, a inaczej jest na przykład według, wedle partii i wedle całego stowarzyszenia Konfederacji porozmawiać w grupie i ustalić to sobie i tak jak oni właśnie mówią, że iść twardo, stąpać po ziemi i iść do przodu. Także nie poddajemy się i teraz mówię do wszystkich wyborców Konfederacji, to jest nasze wielkie zadanie i nasza wielka misja, żeby doprowadzić do władzy, doprowadzić do przekroczenia progu wyborczego w jesiennych wyborach, to jest namawianie i otwieranie oczom, oczy każdemu, każdemu człowiekowi, każdemu naszemu znajomemu, który ma inne poglądy, rozmawiać z nim na argumenty i tymi argumentami przekonać go do prawdziwej propatriotycznej i propolskiej partii.
Dziękuję pa- panu bardzo serdecznie za ten komentarz. Pozdrawiam ciepło.
Dziękuję.
Dziękuję za bycie z nami w Realu dwadzieścia cztery.
Pozdrawiam.
No jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery. Telefony do studia. Oczywiście dzisiaj rozmawiamy o wyborach. Co sądzicie o wynikach, które tak naprawdę można powiedzieć dzisiaj rano um, zweryfikowane zostały, które pokazano nam. To, że na przykład Prawo i Sprawiedliwość bardzo wysoko wygrywa zresztą, że Konfederacja nie wchodzi, że no tylko trzy ugrupowania polityczne, Prawo i Sprawiedliwość, Ko- Koalicja Europejska i Wiosna, wchodzą do Europarlamentu, mają swoich, będą mieli swoich przedstawicieli właśnie w tym miejscu. No, no to jest naprawdę warte komentarza. Czekam, jestem ciekaw, jak to skomentujecie, jak to wytłumaczycie. Pan Maurycy do nas dzwoni. Dobry wieczór, jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery. Halo, halo.
Dzień dobry. Do, znaczy dobry wieczór, panie Piotrze. Pierwszy raz dzwonię, więc trochę się stresuję, ale też chciałem wyrazić swoją opinię, bo ja jestem przedstawicielem jakby właśnie tego młodszego pokolenia i byłem na wyborach.
Dobry wieczór. Nie ma czym. Proszę bardzo.
Natomiast wielu moich rówieśników raczej w ogóle nie interesuje się polityką i trochę błędnym przekonaniem jest liczenie na to, że się za tym zainteresują. To znaczy nie chcę, żeby to było źle odebrane, ale no, no jest taki problem wśród młodzieży, że raczej, raczej nie obchodzi ich właśnie polityka ani rozważania jakiekolwiek nad naszą sytuacją ekonomiczną czy nad, na czymkolwiek. Jest jak jest i może będzie lepiej, ale żeby się w to angażować, to absolutnie nie widzę czegoś takiego wśród rówieśników.
Mhm. Znaczy, to mnie smuci, bo, bo jednak każdy ma to prawo wyborcze.
Poza tym,
Wielu, jest wciąż wiele krajów na świecie, w którym nie ma czegoś takiego.
no tak, tak.
Może zdecydować, na kogo głosuje, przynajmniej ze swojego punktu widzenia. Nie trzeba się jakoś mocno interesować polityką, jednak, żeby brać udział w demokratycznym procesie, jakim są wybory. I to do tego mam żal, że powinien każdy iść na wybory, poświęcić, nie wiem, kilka minut ze swojego codziennego życia, żeby się no, zwyczajnie zainteresować y, kandydatami, kto będzie ich reprezentował, kto będzie nimi rządził, bo to jest...
Ja się absolutnie z panem zgadzam, natomiast chciałem dodać jeszcze taki, taką ciekawostkę, nawet pochwalić się nieco, że przez pół roku, od kiedy tak bardziej zacząłem się angażować w sprawy Konfederacji, udało mi się skonwertować ze trzy osoby z moich znajomych faktycznie na te poglądy, uświadomić im to. No ale to i tak jest kropla w oceanie, tak naprawdę. Widzimy to po wczorajszych wynikach, no nie wiemy czy, znaczy prawdopodobnie pokrywają się z rzeczywistością, co, chociaż chciałbym wierzyć, że zostały sfałszowane, ale chyba niestety tak nie było.
Nie, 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 nie szedłbym. Ja, ja, znaczy były na pewno jakieś tam nieprawidłowości takie, które naruszyły, ale nie sądzę, żeby one zaważyły mocno na wynikach wyborów.
Nie, to by, to zawsze są, ale tylko właśnie to rozczarowanie jest mocno.
Znaczy, wie pan, ja nie do końca jestem...
Poza tym też jest taki, dla mnie jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem poruszyć, jeśli mi pan...
Ja nie wiem, czy ja do końca jesteśmy... Ja, czy, inaczej, bo ja jestem tutaj troszeczkę... W, jestem tu arbitrem, ja nie mogę tutaj wyrażać się, ale y, ja jedną rzecz mogę tylko wytknąć temu wszystkiemu.
Mhm. Mhm, rozumiem.
Konfederacja, jeśli chodzi o obecność w mediach, została potraktowana bezpardonowo i tutaj jest największa skaza tej całej kampanii wyborczej.
To prawda, ale ja jeszcze chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, jeżeli mi pan do, da to powiedzieć. Bo najstraszniejsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę do Europarlamentu weszły, weszła jedna partia. No, weszły trzy partie, które tak naprawdę niczym się od siebie nie różnią. Może Biedroń nieco odstaje, ale tak naprawdę ja liczyłem na to, że wejdą jakieś, no chociaż żeby ten Kukiz i Konfederacja weszły, to byśmy mieli jakąś taką trochę inną siłę, trochę inną równowagę w tej polityce, żeby jakby chociaż jedną trzecią zdobyły, to byłbym już naprawdę usatysfakcjonowany. No ale gdyby ta lewica weszła, żeby coś tam się zaczęło dziać innego w tym kotle. To jest dla mnie też takie straszne, że no wszystko weszła no stara grupa. To jest przerażające najbardziej, że żadnej świeżości tam nie było.
No.
Oczywiście nie chcę nikogo tutaj podjudzać, że ja jestem jakimś lewakiem czy coś, ale też chodzi o to, żeby taka świeżość tam zagościła, żeby Kukiz, żeby była większa odskocznia jakby, o to mi chodzi, no.
To jest też takie przykre, że cały czas jesteśmy w popisie i nie chcemy z niego w ogóle wyjść.
Mhm. No, cóż ja mogę powiedzieć. Dziękuję serdecznie za ten komentarz. Bardzo ciekawy, bardzo mądry.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się niziutko.
Do usłyszenia.
Jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery, to jest Łączenie w Realu, oczywiście wasz program. Ym, wasz program, w którym łączymy się telefonicznie i wypowiadacie się, kochani, na tematy danego dnia. Dzisiaj są oczywiście nim wybory. Wczorajsze, dzisiejsze chciałem powiedzieć również, bo wyniki spłynęły dzisiaj rano. Widzieliśmy tak naprawdę, jak to wygląda. Nie miały one wiele wspólnego z czasami z sondażami, które, które, które no, nas jak gdyby obrzucano nad tymi sondażami przez całą część kampanii, dług-, codziennie prawie, przez długość kampanii. No jak to się ma do rzeczywistości? Nie za bardzo, no ale też jak gdyby zawsze ten statystyczny błąd jest trzy procent. Um, no kolejny widz do nas się dodzwonił. Halo, halo, czy nas słuchać? Jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery. Halo?
Tak, tak, słyszę, słyszę.
Jesteśmy na żywo. Dobry wieczór.
A, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale tam jeszcze y, słyszę, że ktoś tam właśnie rozmawia na antenie z panem Piotrem.
Nie, nie, to musi pan wyłączyć, bo jest opóźnienie, więc jest, jesteśmy już na żywo. Proszę nie sugerować się tym, y, y, przez co pan ogląda, dobrze?
Aha, to już jesteśmy na żywo.
Tak, bo jest lekkie opóźnienie.
No ja chciałem tylko powiedzieć, że...
Proszę zawsze pamiętać o tym, że jest lekkie opóźnienie w stosunku do tego, co, jak pan dzwoni, dobrze?
A, teraz poznaję pana głos. Teraz poznaję pana głos.
Miło mi. Jesteśmy na żywo, proszę mówić.
Dobry wieczór. No, trochę też jestem rozczarowany tym wszystkim, co się wydarzyło, ale mm, mam taki właśnie, nie wiem, czy pomysł, że jest nas jednak dużo tych zwolenników Konfederacji i jeden problem, jaki widzę, że gdyby każdy z nas mógł y, chociaż parę złotych, z pięć, dziesięć złotych przekazać i żebyśmy zrobili y, taką normalną telewizję, która nie byłaby tylko w internecie y, dostępna, ale taka ogólnodostępna. Nie wiem, jakie to są koszty takiej telewizji, ale czy to może by było jakiś taki, jakaś możliwość, żeby odciąć się od tych wszystkich, od telewizji Polsat, T V N, T V P, żebyśmy mogli zrobić taką normalną telewizję, swoją, ogólnodostępną dla Polaków. Czy jakaś byłaby taka możliwość? Jakie to są koszty? No nie, nie mam pojęcia, jakie to są koszty takiej telewizji.
Duże, duże, proszę pana, bardzo duże. Kiedyś, kiedyś w przyszłości planujemy jako w Realu dwadzieścia cztery coś takiego zrobić, bo to by był tak zwany game changer, ale na razie to jest, to jest, to jest naprawdę rzecz, która to, żeby coś takiego uruchomić, nawet w takiej małej skali, no to są duże opcje finansowe.
Mhm. Mhm.
I myślę, że Czy z jednej strony powiem panu tak, bez takiej telewizji, bez takiego medium, no w Polsce nie będzie przełamania tego popisu, czy jak tam zwał, tak zwał. To na pewno.
No więc właśnie o to chodzi. To jest, to jest, to jest, to jest największy problem. Podejrzewam, że nie mamy dostępu praktycznie do telewizji, że wszędzie nas blokują i ech, tylko w internecie, a w internecie no wiadomo jak to jest internet, nie? Ile osób tam w internecie słucha, to jest.
Tak, dzisiaj jest, jutro nie musi być, prawda?
Jest nas może tam z sześćset tysięcy czy siedemset tysięcy ludzi, którzy by tam głosowali, który każdy może by tam może z pięć dziesięć złotych co miesiąc płacił. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to by starczyło, czy nie starczyło, ale no może jakiś taki w tym kierunku trzeba iść, bo inaczej to no ja podejrzewam, że to też nie, nie mamy żadnych szans, żeby cokolwiek tutaj zrobić i się przebić jakoś przez te, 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 te lewackie.
Nie no, ta dyskusja na temat mediów jest zawsze częsta, żeby budować. Bardzo fajnie, że jest mnóstwo takich miejsc jak chociażby w Realu dwadzieścia cztery, Media Narodowe, Emisja T V. Mm, hmm. Ale no rzeczywiście, zrobienie czegoś takiego, żeby był kanał, który nadaje normalnie, to by był naprawdę mocna rzecz.
No, no, to by było, to podejrzewam, że to by było jedyna możliwość. Nie mam pojęcia, jakie to są koszty.
Ale dzięki takim, takim pomysłom jak pana dążymy w tym kierunku, idziemy w tym kierunku i będziemy szli w tym kierunku, więc to mogę powiedzieć na sto procent.
Mm. No, dziękuję bardzo.
Dziękuję, kłaniam się niziutko.
No i mam nadzieję, że jakoś... No ja też jestem trochę załamany, ale no jak, no jak musimy do przodu iść. No niestety. Nie ma co tam się załamywać i wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego również. Kłaniam się niziutko, miłej nocy.
Życzę wszystkim. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Jesteśmy na żywo w Realu dwadzieścia cztery. Jest telefon do studia, widzicie na swoich ekranach.
Do widzenia. Dobranoc.
To jest łączenie w Realu. Czy Polacy chcą popisu? Porażka Konfederacji. Dyskutujemy na temat tego, co się wydarzyło wczoraj, oczywiście wyborów i dzisiaj rano również, bo, bo to wszystko spłynęło do... Um, te, te oficjalne wyniki spłynęły dzisiaj, e, czy też okazały się nam um, dzisiaj i to zaskoczenie, jeśli chodzi o Konfederację. Czekam na wasze telefony, widzicie numer telefonu plus czterdzieści osiem dwa dwa sto osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt siedem. To jest właśnie numer do naszego studia. Czekam na wasze opinie w ten temat. Co, czy tak naprawdę Polacy chcą popisu? Co się takiego stało, że Prawo i Sprawiedliwość wygrało z tak dużą przewagą, okazuje się. Dlaczego Konfederacja pomimo wczorajszych sześciu procent jednak spadła po, poniżej progu? To są rzeczy, o których chciałbym również z wami po, porozmawiać. Chciałbym poznać przede wszystkim waszą opinię tutaj w Realu na żywo, w Realu dwadzieścia cztery. To jest łączenie w Realu, czyli telefony na żywo i wasze opinie w tej materii.